Witam Państwa, ja jestem Hertan, a to pasek ładowania. Wow, F P S mi się... O, dobra. <laughs> Nic, po prostu pojawił mi się podwójny pasek F P S-ów. Pan. Co to jest? O! Znaczy się nawet nie wiem, w jakiego Slendera gram, a ja pomyślałem, że pobierałem elementary. Proszę. Aha, to tak się tutaj chodzi. <laughs> Mądrość, mądrości ludowe. Tak. Jechać Slendermana. Lol, póki co nie odczuwam strachu. To jest nowość. Uwierzcie mi, pierwszy raz nie czuję strachu grając Slendera. To pewnie przez to, że oglądam już wszystkie części, jakie na razie zostały wypuszczone u Roja. I może też dlatego, że stoi mi non stop przed oknem ten taki dziwny cień od lampy sąsiada. Kiedyś wam wytłumaczę, o co z tym chodzi. Masz fajną firankę. A, coś tam ma na półce, ale nie wiem, co to jest. W tej grze, jeżeli dobrze pamiętam, w hospicjum trzeba zbierać karteczki, żeby się ułożył poemat. O, proszę. Always hunting. Zawsze poluję. I mamy dwie linijki. Dziwne, co nie? Było napisane always hunting, a poemat będzie zupełnie inny. Tak, tutaj Slenderman się pojawia z dupy. Tak, z dupy. Dobrze to wam tłumaczę, ponieważ on się pojawia z dupy. O, tam był. Widziałem go przed chwilą. Hmm. Mikrofon taki, jak ja bym chciał. Tam stał, bo widziałem rękę. E, coś dziwne, to, to się da biegać? O lol, tu się da biegać, ale fajnie. Slenderman, czy umiesz biegać? Teraz już odczuwam strach, ponieważ zaczęło mi serce bić, co znaczy, że chyba żyję. Ale nie wiem, bo kumple z podstawki uznawali mnie za zombiaka. Przez to, że jak byłem w domu strachów, to wiecie, miałem taki blady odcień skóry, więc... No cóż, to trochę tak śmiesznie wyglądało. A w domu strachu byłem w Chorzowie od razu. O. Ty, ja tam przejść muszę! No. You mad bro. Trollface. Tak, jestem w armii bro, a o co chodzi?
Stary! Pójdę, o, dziękuję. No jak widzicie, pojawia się z dupy. Tak jak ja wam to tłumaczyłem. Ale to jest Slenderman, jemu to nikt nie zabroni. On jest w ogóle prog, elo. Ogólnie mamy dwóch, dwa Slendermany w szkole, w naszej gimbazie. O co chodzi z nimi? Jako że ktoś był tak genialny i na plastyce, no robiliśmy takie figurki papierowe. I ktoś był na tyle genialny, że zrobił Slendermana. A dokładnie dwie osoby były tak genialne i mamy dwa Slendermany i co? Jeszcze że żałuję, że ja nie byłem tak genialny, miałbym figurkę. Choć w sumie one by przyszły do nauczycieli, więc... Co tam? Okej. No ale daliby tą pieprzoną kartkę. O, dziękuję. Save me! osiem na szesnaście linijek. Okej, pięćdziesiąt F P S-ów jest spoko. A ja nie wiem, co mówić, bo gram w Slendera. <laughs> Ogólnie śmieję się, że Slenderman jeszcze chyba nigdy nie był w Polsce. A wiecie co? Czuję to, że nie był w Polsce dlatego, że... No cóż, tutaj by na pewno Polaka nie złapał, bo jaki dureń by musiał, by zbierał kartki. Przecież Polak wie, że śmieci się nie zbiera. Więc wątpię, żeby Polak kiedykolwiek, wiecie, poszedł do lasu i zbierał kartki. Znaczy wiesz, bo wiecie, po prostu zbierał takie kartki, bo na co by mu to było? Polak się na kartkę nie sprzeda. Misi też by wątpię, żeby zbierał, no chyba że, nie wiem, zdarzyłby się ktoś taki. Za to sądzę, że Polak by sięgnął do wódki, więc zastanawiam się. W ogóle ostatnio byłem w lesie, bo jak zbierają korę na... Nie korę. Gałęzie dla... do terrarium pająka. I powiem wam, że... Była właśnie taka dziwna sytuacja. Stary, ale nie od tyłu, to nie po bożemu. Ogólnie, tak, była taka dziwna sytuacja, że no jeździłem i były pościnane pnie drzew, wiecie, pień drzewa ze ściętego, wiecie jak to wygląda. I były właśnie nieodpakowane wódki, nie wiem, takie wiecie, flaszki z wódką. I się śmiałem właśnie z tego powodu, że to może Slenderman porozmieszczał, żeby Polaka złapać, ale na serio. Nawet mogłem zrobić temu zdjęcie, fajnie by to wyglądało. Znala- widziałem cztery właśnie takie wódki w różnych miejscach. To było na ścince, tam jak jest ścinka drzewa przy kombinacie dla tych mi osób, co mieszkają w Nowym Targu, tak to im wytłumaczę. Co tu mamy w ogóle w tym wierszyku? Może przeczytajmy coś tam. Ehehe, What's... Tam pisze what's? What's... Drzew? Nie, nie, czekaj, drzew, drewien? Nie wiem, o co tu chodzi. Eee, Black suit, czarny garnitur. Bigger than details.
Just give up. Give up? Co to znaczyło? Give to jest dawać, ale up? Give up? Nie wiem, co znaczy. Sorry, nie przetłumaczę wam tego. Makes your soul. Weźmie twoją duszę? Coś takiego? Czekajcie ogólnie. Zaraz. Dobra, pewnie tak nie słyszeliście mnie w tej chwili, bo stałem z krzesła. Okej, weźmy, odpalajmy tą grę, bo co będziemy czekać? No. Nie mogę? Okej. A dobra, widzieliście w tej chwili czarny ekran, jako że musiałem wcisnąć escape, bo nie wiedziałem, o co chodzi. O kurde. Przeraziłem się dopiero na koniec, jak wiecie, załatwił mnie, tak to było takie zaskoczenie. Tam w ogóle chyba była kartka tam, gdzie ja podchodziłem, tak? Tak, chyba była kartka. Mm, czekajcie, ile to jest? Na szesnaście. Czyli zebraliśmy tak jakoś ze sześć kartek? Coś na tego jest. Wiem, że sanatorium się ponoć dało dosyć łatwo przejść. Przynajmniej tak słyszałem. Warga mi się trzęsie. Tak jak jest mi zimno, ogólnie jest mi zimno w tej chwili, co jest dziwne. Mam taką reakcję na strach, że jest mi zimno. Proszek do prania? Czekajcie, czekajcie. Sud tam, a już miałem, już myślałem, że tam pisze suit. Czyli garnitur. Ech. No kurde, przestań się trząść. Gdybym się miał trzęść na każdego człowieka w garniturze, to bym się bał samego siebie. Dlatego, że na apelach w szkole ubieram garnitur. Kurde! Jezus Maria, ale mi się warga trzęsie, przestań! Nie ma nic na razie strasznego, to się szyby boisz. Kurwa, ja sobie walnę kiedyś piecyk jakiś, bo mi zimno jest. Chyba se jaja robisz. Patrzcie się, jaki pedofil, dopiero jedną kartkę zebrałem, a... Pedofil? Tak, pe nie. W tej chwili chyba gramy dorosłą kobietą, ile się nie mylę. Więc to było naturalne. Ale od tyłu branie to nie po bożemu, sorry. Slenderman. Jestem zły na to, na ciebie. Że wierzysz mi od tyłu. A to nieładnie. Powinien byś być lepszy i milszy. Okej, zrobiło mi się ciepło!
Pójdźmy tu, bo jestem głupi i będzie tutaj stał. O, nie ma go. Bugi z teksturami. Sześć linijek. Mam głośniki włączone, jak będzie jechał, to sorry. Nie chce mi się tego robić w słuchawkach. Bo mam lipne słuchawki i dźwięk jest do kitu. Karteczki, karteczki, ja wszystkie was karteczki zbierać chcę. Tutaj jest wyjście i nie ma tutaj nic. Za gówno. Cześć. Teraz będzie... No kurwa wiedzie. Jaki cheater! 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 Kurde, zjeżdżaj! Eee, pocałuj ty mnie. Ale widzicie jaki? Wziął kurwa te pasy zrobił. No co za cham bezczelny. Ja też chcę tak umieć. Wiesz, jak by było zarąbiście? Tak idziecie, idziecie i nagle jebut. Nie ma was, jesteście pięćset metrów dalej. <laughs> Co prawda w przypadku Slendermana jest to głównie dwanaście metrów pięćdziesiąt. Taki limit. osiem na szesnaście. Nie możesz dopisać tym tych linijek. Nie możesz sam napisać wierszu. Czy jest tak naprawdę to trudne? Mieliśmy takie zadania już w klasie którejś tam podstawówki. A ty jesteś kobietą, masz większe zdolności pisania wierszy niż jakikolwiek facet. Tylko musisz, musisz zbierać pieprzone kartki w miejscu, gdzie łazi Slenderman. To jest taki chory. Ogólnie tam jest na szybie. Pieprzyć to. Otwieramy. Tam pisał slow painful dead, coś takiego jest. You mad bro. PewDiePie, PewDiePie was here. PewDiePie tu był. Stary! Przejść muszę! Nie mam czasu! Spierdzielaj. Ej, mnie dorwał. Ale to nieładnie tak było. Masz się tepać, a nie stać w miejscu. dwanaście na szesnaście? Lol. By roasting army... Armienia... Co tam kurde? Armirani? Nie wiem, jak to się czyta. Armirani, nie wiem. Roasting Armirani, nie wiem jak się... Nie wiem. Nawet nie chcę wiedzieć. Kto pisał poemat o kurde. Top Hat? A no w sumie fakt, miał kapelusz. Jakbyście poczytali creepypasty, to tam pisze o tym.
Telefon do mnie dzwoni, ale nie chce mi się odbierać. Makes you go fill up with the dread. On miał dready? What the fuck? Z tego co wiem, to miał włosy w kształcie macek, ale nie wiedziałem, że miał dready. Jeżeli to się tak tłumaczy. Weźmie cię, spoko. He takes you when. Chyba tak to się tłumaczy. You don't you. Spoko ogólnie, dobra, ładny wierszyk. Ale sądzę, że już to będę tutaj kończył. Nie wiem, napiszcie co tam, czy jak wam się podobało, tych części będzie więcej. Ogólnie myślę, żeby nagrać sanatorium chyba teraz. Wiem, że jest bardzo łatwe, ponieważ sanatorium, choć nie wiem, czy takie łatwe, ale ogólnie widziałem, jak że dużo osób przeszło sanatorium. Nawet chyba Rojo przeszedł. Nie, Rojo nie przeszedł sanatorium. Rojo się nie udało, Perła go zaskoczyła i mu wyrąbała sanatorium. A więc nie wiem, co tu jeszcze dużo mówić. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja jestem Hertan, do zobaczenia w kolejnych odcinkach przygód z gościem z garniturem, tak to nazwę. Do widzenia, cześć.